Krótko przed śmiercią pisał: Po naszej smutnej, krwawej doli, gdy wszyscy legniem już pokotem, zbluzgani krwią, okryci błotem, nadejdzie lazurowy świt. Dzisiaj w cyklu Zapomniani bohaterowie Eugeniusz Małaczewski, żołnierz, poeta, prozaik. Eugeniusz Korwin Małaczewski urodził się 2 stycznia 1897 roku w Kiwaczówce pod Humaniem w rodzinie szlacheckiej. Po śmierci ojca przerwał naukę w szkole miejskiej w Humaniu i podjął pracę w kancelarii adwokackiej. Kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa, walczył w rosyjskiej armii, doznając licznych upokorzeń. W wojsku zdał maturę i ukończył szkołę oficerską. Po rewolucji lutowej Małaczewski podjął służbę w szeregach Legii Oficerskiej w polskim korpusie pod dowództwem generała Józefa Dowbór-Muśnickiego. Przeszedł cały szlak bojowy korpusu, aż do jego demobilizacji wiosną 1918 roku. Następnie wyruszył do oddziałów polskich na dalekiej północy. Po drodze był trzykrotnie aresztowany przez bolszewików, raz skazany na rozstrzelanie. Uciekł w drodze na miejsce kaźni. Od sierpnia 1918 roku do stycznia 1919 roku walczył w szeregach Murmańczyków w Archangielsku. Swoim poległym towarzyszom broni poświęcił wiersz Mogiłom archangielskim i murmańskim. Gdzie w łunie zórz północnych szronami jodły śnieżą, tam moi towarzysze pod zmarzłą grudą leżą. O Polskę od burz złotą walczyli pod biegunem, więc ziemia im moskiewska wieczystym jest całunem. Na groby tych, co nigdy już Polski nie zobaczą, nikt płakać nie przychodzi, jedynie brzozy płaczą. Więc niechże garść słów polskich, jak garść ojczystej ziemi, z oddali rzucę na nich dłoniami tęskniącymi. By duszą zmartwychwstali, rozpięli skrzydła cudnie i poszli, płacząc z szczęścia, z północy na południe. W 1919 roku Małaczewski przez Londyn dotarł do Armii Polskiej generała Józefa Hallera we Francji, z którą powrócił do Polski. W kraju brał udział w walkach o Małopolskę Wschodnią. Później służył w Zagłębiu Dąbrowskim. Wówczas zaczął publikować swoje utwory w Tygodniku Ilustrowanym. Postępująca gruźlica spowodowała, że został zwolniony z wojska, po czym zamieszkał w Zakopanem. Choroba to czas głębokiego nawrócenia. Jego świadectwem jest wiersz Pod lazurową strzechą.
Boże, nie bluźniem, aleś we mnie grzech stworzył jak kuźniem pod gnuśnością strzech. Od skier nad ciałem spłonął złudzeń dach. Błękit ujrzałem i zdjął mnie twój strach. Gdy świat oniemień padł w zgliszcze i pył, węgielny kamień twój został, bo był. I oto słowo spożywam jak chleb pod strzechą nową, lazurem twych nieb. Piotr Chojnowski oceniał. Z klęsk swego życia wyniósł trend do gwałtownych przewrotów społecznych i głęboką religijność. Małaczewski był żarliwym synem Kościoła. Jego znajomość Pisma Świętego, czytanie w teologii i wnikliwość mistyczna były imponujące. Jeśli dodamy do tego nieustanne doskonalenie się w duchu chrześcijańskim i szczerą pokorę intelektualną oraz nieustępliwość i gorliwość w propaganda fidei, to otrzymamy niepowszedni portret bojownika katolickiego. W 1921 roku Małaczewski opublikował zbiór opowiadań Koń na wzgórzu, który przyniósł mu olbrzymi sukces i uznanie zarówno czytelników, w ciągu 18 lat książkę wydawano pięciokrotnie, jak i krytyków, porównujących autora do Sienkiewicza i Żeromskiego. Krytyk literacki Irena Maciejewska oceniała. Bohater z pozycji obrony opowiada o straszliwym barbarzyństwie i spustoszeniach, jakie niesie ta wojna zarówno dla frontu, jak i dla ludności cywilnej. Opisuje palenie wsi i miasteczek, mordy, gwałty, grabieże, wreszcie obdarcie ze skóry żywego konia, owego tytułowego konia na wzgórzu. Obrazom zniszczenia, barbarzyństwa i klasowej nienawiści przeciwstawiał ideę chrześcijańskiej miłości, przywoływanej przez cytaty z listów świętego Pawła. Posłuchajcie Państwo fragmentu tego właśnie utworu. Panienka, gdzie jesteś? Mówcie, człowieku, prędzej! Krzyknąłem, potrząsając go z całej siły za ramiona. Jaśnie panienka! Westchnął i załzawił się dziad. Świeć, panie, nad jej duszą. Nie ma już jaśnie panienki. Więc co się stało z nią? Gdzie jest? Mówcie! Jaśnie panienka jest tu, o tu. I wskazał ręką na studnię. Bo może jaśnie pan nie wie, że tego wieczora, jak oni przyszli, pan ekonom rozsierdził się bardzo, aż strach i z ganeczka do nich okrutnie raz za razem strzylą. Była z tego cała bitwa, nim go uspokoili po swojemu.
A potem jaśnie panienkę znaleźli w pokojach. Z szafy, gdzie się chowała, za warkocz wyciągnęli i powiadają, aby dała klucze do piwnicy. Trunków pańskich zachciało się sołdatom skosztować. Sami pili, panienkę pić przymuszali. Nie wiem, jak to tam było mianowicie, ino miarkuję, że musiało być ze wszystkim źle. Bo patrzę i widzę, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Wybiega panienka ze dworu, boso nieboże, a w jednej koszulinie. I gna pędem, co ma sił, gdzie oczy poniosą, a za nią pijane sołdaty biegną wielką kupą i krzyczą uuu, a. Ale od razu dogonić nie mogli, bez to, że od pijaństwa ledwo się na nogach trzymali. A jak panienka zobaczyła, że już nie ma dokąd od soldatów uciec, ino schwyciła się, a ścisnęła rękami za głowin jasną, i jak była w koszulie jednej, tak wbiegła na zrąb studni, a stamtąd prościutko, chluś, do wody głębokiej. Nic ino jakby świecę białą wiater zdmuchnął. Zbiegły się wszystkie sołdaty, a dziwowałyż się, a porozdziewałyż japy, a zaglądali jeden po drugim, co w studni się robi. Coś długo w parę pacierzy uradzali między sobą, aż uredzili wrócić do dwora. A potem pili zdrowie, aże do białego pili dnia, a tęgo pukali sobie na wiwat ze wszystkich fuzjów bez całą noc. W opublikowanym w 1922 roku opowiadaniu Miłosierdzie ziemi tak Małaczewski opisał agonię bolszewickiego komisarza, konającego samotnie na pobojowisku. Po sobaczym życiu sobacza śmierć. Wybroczyło mu na usta ciężkie, trudne słowo, niby skrzep krwi zgangrenowanej. Szalona nienawiść jęła targać wszystkim ciałem rannego, jak sfora psów czarnych, szkarłatnookich, rozrywających łup milczkiem do szczętu. Popadł wreszcie w omdlenie, głębokie jak śmierć. Leciał w nie długo, długo, niby w czarną przepaść bez dna. Ocuciło go dziwne, uroczyste, straszne uczucie. Nie cierpiał, nie czuł już żadnego bólu, tylko wzniosłość, wspaniałość, straszliwość cudną, której nie w sposób człowieczej zawrzeć piersi. Ni to migotanie w sobie lampy olbrzymiej o świetle ogromnym, lampy przed zgaśnięciem. Szereg wybuchów świetlanych nagłego mroku, po nich następującego. To białość olśniewająca, aż oczy ślepną. Jak od śniegu w górach w poranek bardzo słoneczny, to znów wielki żółty błysk, jak od mnóstwa świec woskowych rozjarzonych w cerkwi i na nieszporach.
Tak miłosierny Bóg z każdym oddechem wchodził w konającego, wrywał się weń jak potop wód żywych, wpada przez zerwane powodzią upusty. I tej nawałnicy żywota wiekuistego nie mogła się oprzeć dusza zbiedzona. Wśród wichru uczuć, w zamieci myśli nic nie chwytających, błysk rozcinającego miecza światłości. Ziemio moja, ty jedna jesteś wierna jak matka, w tobie nie masz zdrady. To Bóg zesłał anioła tej ziemi, aby się borykał z duszą konającego i pokonał ją mocą miłosierdzia. Albowiem od czasu zmartwychwstania Polski miłosierdzie ma w niej przeważyć sprawiedliwość. I poczuł nagle Wacław Kurhański nad sobą ziemię pulsującą, pełną miłości i przebaczenia, jak coś wiekuiście żywego, w czym się już na wieki zróść potrzeba, a nigdy rozstać. Ze wszystkich kości i żył, zaplątanym w nich czuciem, rzuciła się ze szlochem dusza i spłynęła z oczu szeroko rozwartych ze łzami w łzach. I łzy te, miłosierdziem ziemi wyciśnięte, płynęły długo, długo, aż na żółtym, martwym obliczu zakrzepły poplątanymi strugi, jak zastyga kroplisty wosk na skąpanej, zżartej gromnicy. Małaczewski, przeczuwając nadchodzącą śmierć, pisał: Po naszym życiu unurzanym, w bajorze błota, w rzekach krwi, zaszemrze wielka wiosna łanem, zaszumi nowy wielki las i z serca, co boleśnie drwi, wykwitnie miłość, kwiat przed Panem, gdy przyjdzie inny, lepszy czas po naszym życiu zmarnowanym. Po naszej smutnej, krwawej doli, gdy wszyscy legniem już pokotem, zbluzgani krwią, okryci błotem, nadejdzie lazurowy świt. I duch człowieczy się wyzwoli, nakarmi siebie innym chlebem niż ten, co wzrasta z naszej roli. I będzie trwał wśród pszenic żyt, niepogrodzonych żadnym płotem, pod jakimś innym nowym niebem, gdy my legniemy już pokotem po naszej krwawej, smutnej doli.
Eugeniusz Małaczewski zmarł 9 kwietnia 1922 roku na gruźlicę w Zakopanem. Miał zaledwie 25 lat. W błękitnym mundurze Hallerczyka spoczął na cmentarzu przy ulicy Nowotarskiej. Artur Oppman na wieść o jego śmierci napisał: Był cichy, pracowity górny, był w sercu płomienny, a w myślach dziewiczo biały. Walczył za Polskę, śpiewał dla Polski, umarł z myślą o Polsce. Patrząc z odwagą w lodowate oblicze śmierci, ale żałując tego jedynie, że już nic ojczyźnie nie da i że odchodzi od tej najdroższej na wieki. Z kolei Kornel Makuszyński po śmierci Małaczewskiego napisał: Młodzieńcza jego dusza była jak gorejący krzak i tak sobie myślę, że gdyby nie umarł od ran i gruźlicy, której się dorobił w bagnach pod Archangielskiem, byłby się strawił prędzej czy później od tego wewnętrznego żaru, co w nim płonął nieustannie. Bo ten pisarz wspaniały i obłąkany Polską żołnierz był równocześnie żarliwym ascetą, pokutnikiem i biednym filozofem, zadręczającym się we dnie i w nocy poszukiwaniem ziarenka prawdy. Był to duch czysty, co drżał ze wstrętu na widok błota i nikczemności, surowy i sprawiedliwy. Płakał na widok cierpienia i miłował wszystko, co Boże.